W tym zadaniu możemy skorzystać z takiej własności pierwiastkowania, która to własność pozwala nam wstawić całe działanie pod jeden wspólny pierwiastek, pod warunkiem, że każdy z pierwiastków jest wymnażany i dzielony oraz każdy z tych pierwiastków jest tego samego stopnia. Tutaj mamy pierwiastki kwadratowe, więc tak możemy właśnie postąpić. No i tutaj teraz zauważcie, że dwadzieścia jeden i trzysta pięćdziesiąt możemy skrócić przez siedem. trzydzieści pięć na siedem to jest pięć, ale zostaje jeszcze zero z, z tego trzystu pięćdziesięciu. pięćdziesiąt cztery i trójkę moglibyśmy skrócić. Tak coś czuję. pięćdziesiąt cztery na, na trzy to jest osiemnaście. Tu jest jeden, tutaj osiemnaście. Ok. Czyli zostaje pierwiastek z osiemnaście razy pięćdziesiąt, tak? osiemnaście razy pięćdziesiąt. To ja bym sobie ten pierwiastek z osiemnastu, może to jeszcze zapiszmy, że to jest osiemnaście razy pierwiastek z pięćdziesięciu. O, tak to sobie rozdzielimy. Pierwiastek z osiemnastu to jest inaczej pierwiastek z dziewięć razy pierwiastek z dwóch. Pierwiastek z pięćdziesięciu to pierwiastek z dwadzieścia pięć razy pierwiastek z dwa. Pierwiastek z dziewięć to trzy. Ten pierwiastek razy ten pierwiastek to dwa. Pierwiastek z dwadzieścia pięć to pięć. trzy razy dwa razy pięć, trzydzieści. Oczywiście nie musimy się upierać na taki sposób rozwiązania. Na przykład w tym miejscu można było wymnożyć osiemnaście i pięćdziesiąt, a nawet już w tym miejscu otrzymalibyśmy pierwiastek z liczby dziewięćset, no i wtedy od razu wyliczamy, że to jest trzydzieści, tak? Ale ja sobie tutaj założyłem od tego momentu, że nie będę korzystał z kalkulatora. No to chodźmy dalej.